Cześć! Czy zauważyłeś albo zauważyłaś, ile zła jest w naszym kraju, ile jest przemocy, ile rozpadających się rodzin, ile jest alkoholu, ile jest narkotyków, ile ludzi niszczy wokół swoje życie? Zauważyłeś bądź zauważyłaś, że w tym kraju strach chodzić po nocach? Zastanawiasz się, dlaczego tak się dzieje? Zastanawiasz się, dlaczego rodziny się rozpadają, dlaczego ludzie toną w alkoholu, niszczą swoje życie w narkotykach, w cudzołóstwach, w zdradach. Zastanawiałeś się, dlaczego tyle w nas jest grzechu? Jeżeli zastanawiałeś się, to pozwól, oglądnij sobie te trzy zdjęcia, które ci teraz tutaj się wyświetlą i powiem ci, że tak, nasz kraj jest krajem ludzi religijnych, a jednocześnie oddajemy cześć fałszywym bogom. Jesteśmy krajem bałwochwalców i dopóki będziemy oddawać cześć fałszywym bogom, dopóki będziemy bałwochwalcami, to grzech będzie się u nas miał jak u siebie w domu i to jest przyczyną całego zła.